Cześć! Podczas degustacji w Bastionie Smaku padają pytania e, przeróżne. Opowiem Wam bardzo ciekawą historię odnośnie szynki Mistrza Jacka. Padło pytanie, że ona jest bardzo podobna do szynki szwarcwaldzkiej, szynki westfalskiej. Ale moi drodzy Państwo, to nie ma nic wspólnego z tymi szynkami. Dlatego, że w Bastionie Smaku używamy swoistej mieszanki ziołowej, która jest bardzo mocno bogata, jeżeli chodzi o zioła, które mają wpływać bardzo pozytywnie na nasz cały układ trawienny. Sposób wędzenia, jaki jest tutaj użyty do tej szynki, powoduje to, że mamy ogromną przyjemność jedzenia tego produktu. Kiedyś przed wojną nasi przodkowie takie kawały mięsa wieszali w swoich wędzarniach i długo wędzili. I to bardzo długo też było przydatne do spożycia. I też się dzieje w przypadku szynki Mistrza Jacka obecnie. Ona też ma bardzo długi termin przydatności do spożycia. Ale dzisiaj wręcz ten produkt celebrujemy. Także zachęcam Was do spróbowania tej szynki, bo kochani, im starsza, tym wykwintniejsza. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Cześć.